Najlepszym sposobem spędzenia wolnego czasu w trakcie tych pierwszych majowych dni jest właśnie jeździectwo. Przede wszystkim dlatego, że jest to kontakt z naturą, kontakt ze wspaniałymi zwierzętami, dużo ruchu na świeżym powietrzu, frajda, odrobina wyzwania jeszcze przy okazji, można się naprawdę zmęczyć przy tym sporcie. To jest koń Grot, mój serdeczny przyjaciel. Koń o tyle specyficzny, że jest to koń na żetony. To jest żeton. Uwaga, jak się żeton tutaj koniowi da, nawet nie trzeba trafiać, on sobie sam bierze, to potem koń chodzi bardzo chętnie. Jazda konna absolutnie nie jest trudna, jest sportem dla każdego. Można się nauczyć, naprawdę. Jest tylko jeden warunek, nie można się bać tych zwierząt, bo są osoby, które przychodzą i się boją ich, jak widać nie ma czego, bo koń, koń jest takim sympatycznym przyjacielem człowieka, <laughs> nie ma prawa zrobić krzywdy. I naprawdę każdy może jeździć. Zapraszamy na naukę jazdy konnej do stajni Wilanów, znajdującej się przy trasie Wilanów-Konstancin, zaledwie dziewięć kilometrów od centrum. Zajęcia odbywają się codziennie. Prosimy umawiać się na jazdy pod numerem telefonu pięćset jeden pięćset siedem trzysta osiemdziesiąt trzy. Zapraszamy!